Samolot P O dwa zaczyna rzucać bomby, yy, zaczyna ostrzeliwać. Oni przyspieszają wycofywanie się do lasu. Wpadają w ten las. Przez las będzie biegła droga. Tą drogę możecie zobaczyć w lewo wzdłuż głównej, potem znowu w lewo i las, w którym pamiętam nagrywaliśmy film chyba dwa lata temu. Szanowni Państwo, ten kukuruźnik to tak de facto on się tu będzie wedle wspomnień pojawiał nie raz, a trzy razy. W pewnym momencie nawet, jak relacjonuje Zygmunt, e, będą dwa kukuruźniki. One będą latały i krzyczał, a pilot, e, bo to jest dwuosobowy samolot, będzie krzyczał: zdawajcie się polskie bandyty, poddawajcie się polscy bandyci. E, one są bardzo zwinne, więc on może lecieć nisko, szanowni Państwo. Wedle relacji świadków przez tubę ten pilot krzyczał, więc można było to słyszeć. Co zresztą potwierdza mieszkaniec wsi Sikory, pan Eugeniusz Rozbicki, który miał wtedy dziewięć lat i przebywał niedaleko pola bitwy. Słyszał te krzyki sowieckiego